A jeśli chce się, żeby dziecko gotowało, to co kupić takiemu dziecku? Jak rozwijać tą pasję?
No ja myślę, że przede wszystkim ta pasja dzięki Bogu nie jest pasją bardzo materialną, ponieważ każdy w kuchni, każdy ma w domu kuchnię, także każdy ma też trochę sprzętu w kuchni. Ważne jest to, żeby dziecko się interesowało i się rozwijało. Ja jestem trochę takim przeciwnikiem kupowania przede wszystkim sprzęt, a później pielęgnować tą pasję. Ja uważam, że powinniśmy najpierw tą pasję wynaleźć w sobie i się interesować, i się jarać tym, a później dopiero zacząć zbierać ten towar, ten sprzęt, który jest nam potrzebny do tego. Bo dziecku robot multifunkcjonalny nie będzie potrzebny od początku. Tak samo jak mu nie będzie potrzebny najlepsze noże, najlepsze fartuchy i tak dalej. To są gadżety. Ważne jest to, żeby on miał tą pasję, książki, wspólny czas. Pan się pytał, co można dać dziecku. Wspólny czas w kuchni razem z nim.
Czy zgłosiłbyś swoje dzieci do takiego programu jak MasterChef Junior?
Czy zgłosiłbym? Nie. Ja bym zgłosił, jeżeli by mój syn chciał, to bym go zgłosił. Teraz jest za stary, bo już jest powyżej wieku MasterChefa Juniora, a po drugie nie mogę, ponieważ ja jestem jurorem, no to byłoby niesprawiedliwe. Mój syn bardzo dużo gotuje. Gotował bardzo, bardzo dużo do 8 roku życia, a potem przestał. On wszedł w inny tryb, zaczął grać w hokeja, zaczął inne rzeczy robić i przez to mniej uczestnicza w kuchni. Ale mój syn jest bardzo dobrym obserwatorem, jest wychowany w gastronomii od dziecka i ma bardzo dobry smak, ma bardzo dobre kubki smakowe rozwinięte i dzięki temu ma prawo krytykować, ponieważ żeby krytykować, trzeba umieć lepiej zrobić czegoś. On by prawdopodobnie umiał lepiej robić, ale przede wszystkim on ma wiedzę bardzo dobrą, ponieważ on od urodzenia podróżuje i próbuje różne smaki. Żeby rozwinąć pasję gotowania, to trzeba mieć też pamięć smakowa, a to wszystko idzie z czasem, a on się dobrze w tym kierunku rozwija.